Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A, patron programu Rzetelna Firma.
Na inauguracyjnych zajęciach zabrakło kilku zawodników. Już dziś jednak trener Stanisław Lewy będzie mieć do dyspozycji pełną kadrę. Co ciekawe, z zespołem wczoraj trenował jeszcze Marcin Kowalczyk, który przecież od lipca ma występować w lidze rosyjskiej.
Nie było kapitana zespołu Sebastiana Mili, z którym niedawno przedłużyliśmy kontrakt o trzy lata. Nie było także Mariana Kelemena oraz naszego, jak na razie jedynego nowego zawodnika, czyli Sebino Plaku. Wszyscy dostali zgodę, żeby dołączyć do zespołu dzień później. To związało się z ich prywatnymi sprawami. W czwartek już trenują wszyscy. No i cały czas mamy także trzech zawodników na testach medycznych. Mowa tutaj o Tomaszu Hołocie, Dudu Paraibie i Marco Paixão. Jak tylko przejdą pozytywnie testy medyczne, to podpiszą kontrakty i zostaną zawodnikami Śląska Wrocław.
Cała trójka testowanych zawodników powinna być dobrze znana futbolowym fanom. Dudu i Hołota występowali w lidze polskiej, Paixão świetnie grał w mocnej lidze cypryjskiej.
Największą niewiadomą dla, dla kibiców może być Marco Paixão, choć osoby, które interesują się tylko polską piłką, powinny wiedzieć, że był to jeden z najlepszych strzelców Ligi Cypryjskiej w poprzednim sezonie. Ligi Cypryjskiej, która z sezonu na sezon staje się coraz mocniejsza i według wielu obserwatorów jest już zdecydowanie mocniejszą ligą niż Liga Polska, więc wynik rzeczywiście robi wrażenie, tym bardziej, że nie grał w czołowym zespole tamtejszej ligi. A Tomasz Hołota, no to już na pewno doskonale znany zawodnik, który rok temu zadebiutował w Ekstraklasie w barwach Polonii Warszawa, zbierał bardzo dobre recenzje w tym zespole i stąd też transfer. Poszukiwaliśmy defensywnego pomocnika, aby zapełnić lukę po odejściu Roka Elsnera. Wydaje się, że to jest bardzo dobry ruch. Przede wszystkim to jest zawodnik młody, więc jeszcze bardzo perspektywiczny, ale już ograny, doświadczony, także na arenie międzynarodowej, ponieważ przeszedł praktycznie wszystkie szczeble kariery reprezentacyjnej, do reprezentacji U dwadzieścia jeden włącznie, był także kapitanem drużyny młodzieżowej, więc to naprawdę wartościowy gracz. No i Dudu Paraiba też powinien być doskonale znany osobom, które interesują się futbolem. Brazylijczyk, lewy obrońca, bardzo grający ofensywnie, który jeszcze rok temu grał w barwach Widzewa Łódź, łącznie w Polsce spędził w barwach Widzewa trzy sezony.
W poniedziałek Śląsk pozna swojego przeciwnika w kwalifikacjach do Ligi Europejskiej. Wrocławianie chcieliby zagrać z rywalem jak najbliżej położonym od Dolnego Śląska. Mogą jednak trafić na przykład na zespół z Kazachstanu.
Cieszymy się przede wszystkim, że po raz trzeci z rzędu, jako nieliczne zespoły w, w Polsce, możemy Możemy znowu pokazać się na arenie międzynarodowej w rozgrywkach europejskich. To jest naprawdę bardzo duże wyróżnienie, no i także ogromna mobilizacja dla piłkarzy, okazja, żeby, żeby zmierzyć się z najlepszymi drużynami na naszym kontynencie. Jeśli mowa o jakichś, o jakichś życzeniach, no to na pewno byśmy sobie życzyli, żeby ta podróż nie była zbyt długa, bo na tym etapie można trafić na zespoły, które no, europejskimi są tylko z nazwy federacji, do której należą, czyli do UEFA, ale geograficznie to, to środkowa Azja.
Na własnych obiektach piłkarze Śląska będą ćwiczyć do końca miesiąca, później wyjadą na zgrupowanie prawdopodobnie do Austrii. Banicja w pierwszej lidze przebiega zgodnie z przedsezonowymi założeniami. Wrocławski K S B kroczy od wygranej do wygranej. Chcemy tę serię przedłużać z każdym kolejnym tygodniem, mówią w klubie.
Twardo stąpamy po ziemi, ten sezon jest dla nas przejściowy, my chcemy powrócić do elity i potwierdzić rzeczywiście naszą dobrą formę, ponieważ inaczej wyglądały przygotowania do tego sezonu zimą niż dotychczas. Mamy bardzo szeroką kadrę, wszyscy są niezwykle zmobilizowani, świetna forma także kadrowiczów, tych zawodników, którzy niedługo wyjadą do Pragi na zgrupowanie kadry narodowej. Także jest duża energia i wola zwycięstwa.
Szczególnie udanie wrocławianie prezentują się u siebie. Seria wygranych na boisku na Zakrzowie jest imponująca.
W twierdzy Wrocław, tak określamy nasz stadion na Zakrzowie, gdzie nie przegrywamy. Nasza dobra pasa trwa już od dziesięciu spotkań. Dla kibiców przygotowaliśmy specjalne atrakcje. Mecz zainauguruje Jose Torres, kubański muzyk, przyjaciel K S B. Także pojawi się specjalny komentator Krzysztof Kubik, dobrze znany konferencjer we Wrocławiu. Oczywiście w przerwie atrakcje jak Zumba, pokaz dla wszystkich kibiców. Miejmy nadzieję, że aktywnie się włączą.
Choć nasi bejsboliści są zdecydowanym faworytem, chwalą rywala. Polscy Jankesi pokazali już w tym sezonie, że potrafią sprawiać niespodzianki.
Jest bardzo ambitną młodą drużyną. My chcemy wygrać i spokojnie odpoczywać podczas wakacji, będąc już liderem bez porażki zdecydowanym. Za nami w tabeli robi się coraz gęściej, drużyny ze sobą rywalizują, są zacięte mecze. No my chcemy potwierdzić tą dominację i wygrać wszystkie mecze w tym sezonie.
Początek pierwszego meczu w niedzielę w samo południe, drugie spotkanie rozpocznie się około czternastej czterdzieści pięć. Areną obu pojedynków będzie stadion na Zakrzowie. Wrocławianie w Bolesławcu wystąpili osłabieni brakiem kilku podstawowych zawodników. Przed turniejem zostali rozstawieni z numerem trzecim i to miało swoje odzwierciedlenie w końcowym rozrachunku. Rugby Wrocław rozpoczął od dwóch zwycięstw w grupie. Najpierw pokonał outsidera S V Horken Kittlitz pięćdziesiąt cztery do zera, co jak się później okazało było najefektowniejszym zwycięstwem w całych zawodach. Nieco więcej emocji było w rywalizacji z Kaskadą Szczecin. Ostatecznie jednak ekipa z Dolnego Śląska Triumfowała dziewiętnaście do siedmiu. W spotkaniu o pierwsze miejsce w grupie nasi niestety przegrali z gospodarzami Husarem Bolesławiec zero do czternastu i do play-off przystąpili z drugiej pozycji. Oznaczało to batalię półfinałową z najlepszą drużyną drugiej grupy Iglu Ruda Śląska. Mecz dostarczył emocji i był dobrą reklamą dyscypliny w naszym kraju. W pierwszej połowie zdecydowanie lepiej prezentowała się drużyna z Rudy Śląskiej. Rugbiści tego zespołu wykorzystywali z zimną krwią błędy naszych i po efektownych przełożeniach objęli prowadzenie aż dwadzieścia jeden do zera. Wydawało się, że wrocławianie nie będą w stanie się podnieść. Po przerwie pokazali jednak charakter. Najpierw odrobili siedem punktów, później zaliczyli kolejne przełożenie i na minutę przed końcem przegrywali jedynie czternaście do dwudziestu jeden. Więcej jednak ugrać się nie udało i po przegranej z Iglu K S Rugby miał się mierzyć o trzecią lokatę z drugą drużyną z Rudy Śląskiej. Kontuzje jednak spowodowały, że do meczu nie doszło. Nasi wygrali walkowerem dwadzieścia pięć do zera i ostatecznie stanęli na najniższym stopniu podium w Bolesławcu. Turniej wygrał Husar, pokonując w finale Rudzian trzydzieści jeden do dziesięciu. Kilkadziesiąt załóg założonych z przedstawicieli różnych gałęzi, między innymi z biznesmenów, polityków, samorządowców, tradycyjnie spotka się, by jednoczyć środowiska i rozstrzygnąć batalię na wodzie. Coroczne spotkania mają być przede wszystkim dobrą zabawą, możliwością obejrzenia w akcji na sportowo tych, których najczęściej znamy paradujących w garniturach. Pogoda ma dopisać kibicom, bo z pewnością nie samym zawodnikom. Według synoptyków możemy się spodziewać trzydziestostopniowych upałów, co może mieć wpływ na wynik. Będzie się liczyć nie tylko umiejętność szybkiego wiosłowania, ale też odporność na bądź co bądź trudne dla sportowca warunki atmosferyczne. O tym, jak wygrywać, wiedzą doskonale przedstawiciele Akademii Sztuk Pięknych Jacek Żurek i Dariusz Grzybowicz, którzy zwyciężyli w dwóch ostatnich edycjach regat kajakowych V I P ów. Przed rokiem stoczyli zaciętą walkę o triumf z dwójką Zatoki Gondol Ryszardem Janickim i Ryszardem Łososiem, którzy ostatecznie na mecie byli drudzy. Trzecie miejsce przypadło drużynie Regionalnego Zakładu Gospodarki Wodnej we Wrocławiu Mirosławowi i Julii Jaroszewicz. Niedzielna rywalizacja odbędzie się na trasie z Mostu Pokoju do Mostu Tumskiego. Organizatorzy zapraszają wrocławian i turystów do aktywnego kibicowania zawodnikom wzdłuż bulwaru Dunikowskiego i Włostowica. Sportowe zmagania rozpoczną się około godziny piętnastej.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A oferujący usługi serwisu ochrony konsumenta.